Hej, witam wszystkich bardzo milusio w kolejnym odcinku z serii The Runaway Teen Challenge. Selena jest teraz na zewnątrz domku z kociaczkiem.
Ah.
Tak, Zoja potrzebuje znowu troszkę miłości.
Huh? Ubrona?
Ona ostatnio w ogóle jest jakaś, nie wiem, niedopieszczona,
Ah.
nieszczęśliwa i w ogóle.
Upsala.
Więc ona niech nią tam się z nią zajmie, niech się z nią tam...
Yeah. Yebony Demise.
Ale jaka brudna ona jest.
Afro.
Chyba trzeba ją też chyba wyszczotkować, tak się mi coś wydaje.
Yibs.
No, bo ona wczoraj się wałęsała gdzieś poza domem
Anka. Oh. Dolphus Polcam.
cały dzień, więc niech się z nią tam zabawi. Co tam masz? No masz ten makaron z serem czy coś takiego. Więc może później byś coś gotował. No na pewno później coś gotujesz. Co dzisiaj, co dzisiaj? Dzisiaj ja bym chciała, żeby ona tutaj obleciała tą całą okolicę. Niech sobie obskoczy całą tą okolicę, zbierze co ma zebrać, bo jest już sezon letni, więc wydaje mi się, że tutaj są te jeżyny gdzieś, a jeżyny są no dość dobrze płatne, więc dobrze by było coś też pozbierać. Z tym ogrodnictwem może ruszyć, niech sobie coś tam może sobie zasadzi. Więc ja je tutaj szybciutko pozaznaczam. O, gruszki. Aha, ale to chyba dopiero na jesień będzie. Coś mi się tak wydaje, bo my mamy już, o, czwarty dzień, a ich nie ma, więc pewnie tak, na jesień. Więc tak, niech ona tutaj biega, pozbiera to, co ma zebrać. Tutaj nic nie widzę. Tutaj są jeszcze jakieś, tak. Tutaj niech kopnie. No i tą aspirację też powoli będziemy wypełniać. Więc. Aha, ona już tam biegnie. Tutaj coś jest jeszcze. Tak, tu jest jeszcze coś do wykopania. Może wykopiemy znowu lalkę voodoo. Kto wie, kto wie. I tutaj coś widzę właśnie. A, i tutaj są jeżyny. Dawaj, musimy to zebrać.
No. No i co? No i powiedzcie, jak się macie, co porabiacie? Dzisiaj jest już czwartek. U mnie pogoda jest po prostu oszkliwa od 2, 3 dni. Jest zimno, jest deszczowo, jak to w sumie na wyspach, bo ja mieszkam w Anglii, tak, dla waszej informacji. Więc u nas pogoda jest po prostu beznadziejna dzisiaj. Od kilku dni w sumie. Od dobrych kilku dni jest depresyjnie. Jak był upał, bo przez kilka dni było tak ciepło, że się wytrzymać nie dało. I wtedy akurat nie nagrywałam, bo no nie dałam rady wysiedzieć nawet w pokoju czy przed kompem, bo było tak ciepło, bo niestety wentylator nawet nie dawał rady. To pogoda się tak drastycznie zmieniła, że teraz jest zimno. A, Anglia, Anglia. Po prostu nie dogodzisz też. A ja tak wolę chłodniejsze dni, lepiej się czuję, a w upały się zazwyczaj strasznie męczę, więc jak jest troszkę chłodniej, to się lepiej czuję, ale nie tak jak jest teraz. Bo nie leje deszcz całymi dniami, nocami. No Selena, bo ja chcę ci tu jeszcze zaznaczyć i nie wiem, co potem będziemy robić. Znowu malować? No potrzebowalibyśmy troszeczkę kac. Aha, ona już jest znowu nieszczęśliwa. Kacper jakiś. Chew your food. <sighs> O matko, co ty chcesz? Chcesz pożyć moje buty? O matko. Zresztą nie stać mnie na nowe buty, żebyś ty mi mógł pogryźć te, które mam obecnie. Dobra, Seleny. <laughs> Aha, to już zebrałaś tu, tak? Tak.
Yusha Yafo.
Żeby Selenie buty żeś zgryzł. A ty kim jesteś? Herma Gonzaga. Odejdź, jesteś. Wyglądasz co najmniej... O matko, strasznie. Boję się ciebie. <laughs> I co? No i przydałoby się nam zacząć robić z tym ogródkiem, więc ona może jak przyjdzie, to... O, mam jakieś nowe żabki. Surfująca żaba bakłażan. <coughs> Pasiasta. Lamparcią to mamy. Ale ja sobie rozmnożę to swoją lamparcią słoneczną.
Shuby Web? Boy Jabin.
Ze słoneczną. Te dwie oczywiście sprzedamy.
Go
Tak, jak ten, to tutaj wrócisz do domciu. Tak szybciutko rób to. Dobra.
Luna, chcesz do mnie przyjść? Nie, słońce, nie. Jeżyny, 40 jeżyn mamy i to sprzedamy za 120 tylko. No, no wiem, że najlepiej by było... O, siusiu się jej chce, o matko. <laughs> No widzę, że masz niesamowity nastrój. Weź szybki prysznic. Czemu jesteś nieszczęśliwa taka? Czemuś ci tak się zbrudziło? Od czego żeś tak wybrudziła, dziewczyno? Tylko troszkę pobiegałaś. Może dlatego, że jest upał. A, bo jest gorąco, upalnie. No dobra. <clears throat> Nie, do ciebie nie przyjdę. My możemy gdzieś iść razem, ale ja do ciebie nie pójdę. Dobra, to to sprzedam. Te dwa muszę odesłać. To mogę wydobądź. U. I kolejne. Idziesz już? No, pośpiesz się. Your birth certificate is an apology letter from the Condom Factory. What? Jaki akt urodzenia? O czym on gada? 300 za to? Mine? Wow, Selena dzisiaj, no, zarobiłaś na takiej rundce. Musimy taką rundkę robić codziennie i będzie super. No, aha, jeszcze jedno musisz tutaj wydobądź. O, 70? Aha, super. To musisz wysłać. To też musisz wysłać. A otworzymy sobie laleczki, zobaczmy, co będzie. A rybę możesz sprzedać. Chce ci się zabawy i to bardzo. Więc ja myślę, może poczytasz sobie o tym pieczeniu, to się lepiej poczytasz. Aha, Zoja oczywiście wariuje i szaleje pod prysznicem. Dalej jej nie przeszło. Nie martw się. Przyjdą lepsze czasy. Już są lepsze czasy dla ciebie. Patrz, jaką masz szopkę fajną. Masz własny prysznic i w ogóle. O, dobra, to wysłałaś, to otworzyłaś. Aha, teraz idziesz czytać. Dobra, idź sobie poczytać. O, jaka słodka laleczka. Ja lubię tą laleczkę, Poppy. Możemy ją gdzieś dać? Coś mi tu tutaj nie chce. O, na stolik sobie może ustawimy, co? Ale tak, żeby... O, o, patrz jaka śliczna. A czas McFly, ciebie sprzedamy. Do widzenia. Bye bye. <coughs> No. Tak.
To tamto żeśmy sprzedali. Tamto żeśmy wysłali. Zbierz 5 próbek pierwiastku. No powinny mi przyjść już te próbki, no nie? Aha. Dobra, weź sobie tutaj. Tak, wybierz. Przyszły mi jakieś próbki? Tak, przyszła nam ta jedna, co żeśmy my... O! Gdzie jest kociak? Bo coś ona taka... Aha, tu jesteś. Ech. O, i znowu Poppy mamy, ale tym razem już sprzedamy Poppy. No i tu jest Jenny. Ale Jenny sprzedam za 50. Jenny sprzedam za 50. Tego bym zostawiła. Dobra, niech ona sobie zasadzi tu ze 2. A co? Truskawki nie... Aha, mam truskawkę. Truskawkę bym musiała zasadzić w doniczce w domu, bo ona jest na wiosnę tylko. Więc na razie tylko zasadzę sobie... A, zasadźmy sobie ze 3. Niech tutaj ma. Niech zasieje. Niech sobie zasieje ze 3. To też, tak? Ładnie, ładnie. I podlej teren. No i wracaj do czytania. Bo ci coś ta zabawa tam... Wiesz co? Nie. Pobaw się z Zojką.
Zone.
To ci na pewno poprawi humor. O, a potem to wyczyść. I... Aha, bo ty chyba już nie... Ten. Który masz poziom już? Może ci ta książka już nic nie daje. No, bo już masz 4. poziom. Nie wiem, zobaczę, czy jej coś daje, czy jej coś nie daje. Nie widziałam wskaźnika u niej, więc może już jej to nic nie daje. O, jaka szczęśliwa. Dobra, sprawdźmy, czy jej coś to daje. Nie. Nic jej już to nie daje. Dobra. To książkę będziemy mogli sprzedać. Aha, i co?
Shorg.
Dobra. Więc idź i namaluj sobie obraz klasyczny. Z czego jest? Kiepskie oceny. Obniżono ocena. Zdaje się, że na drodze edukacji pojawiły się pewne przeszkody. No niestety tak. Aha, ona dalej ma książkę w ręce. Nie no, spoko. Ja sobie tutaj zrobimy resecik. Ty kontynuuj. A ja sprzedam tą książkę za 60. No i super. O, plumbobus. Uuu. Ale muszę to sprzedać, bo nie będę zbierać całej kolekcji, bo to mi nie jest potrzebne, więc 175, wow. Patrzcie, ile już mamy kasy! 6600. Kurczę, rośnie, rośnie, rośnie. A, to już zasadziła 3, to te sobie już sprzedamy.
Bo nie jest to nam potrzebne. Zoja znowu wali w kuwetę. Złapana w akcie srania. Super. <laughs> A ty co tam malujesz?
Toma.
Malujesz Monalizę? Czy to będzie arcydzieło? Jesteś głodna. No, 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 może będzie arcydzieło, kto wie. Zoja, wysrałaś się, to idź się pobaw piłką. Czy coś, nie wiem.
Bebso.
Uspokój się. Dobra, ona może by się coś ugotowała. Już dopiero drugi poziom. Makaron już jadłaś, jajka jadłaś. Dobra, zrób sobie to rybne taco tym razem. I? Nie, normalne, ale no, trzeba powiedzieć, że 321 to sporo. I co, gotujesz?
No.
Zoja, przecież masz miskę pełną, to czemu nie jesz? O! O my, Zoja, lubisz go? Lubisz Feliksa? No to fajnie. Więcej, <laughs> więcej. O, bo narzeka na problem. A co? Jak? A, dobra. Normalne. A, obiecująca debiutantka. O, ale ja się tam nie będę tym za bardzo zajmować. Chodź, może zawołamy go na posiłek. Zjesz sobie ze mną obiad?
Cannot.
Zrobiłam rybne taco.
Fazu. Oh, <laughs> kiss him, Gedna.
No, idź, zawołaj go.
Almost.
No, tak.
Alfonso Kalu.
I tu sobie usiądź. I pogadaj sobie z nim, matka, jesteś zmęczona.
Oh, Drin Bimpa.
To, no cóż. No cóż, tak to bywa. Poczekajcie. Ma Zoja, przestań. Nie przeszkadzaj. Narzekaj na potrawę? Nie, to zjadz mu się potrawą. Przecież potrawa jest dobra.
Azzy.
Nie jest kiepska, więc nie będziemy na nią narzekać.
Oh, Yipsy
Tak.
Libniak
Dua.
Nawijaj o dorastaniu.
Boaramikos, Quips Clavi.
Oh,
Oh, Marco
Tak, tak.
Tonkupo.
Falai.
Felix.
<laughs> Arva, Afrif Chelki, Umi Yu.
Nie będę cię pytać, co tam w szkole, bo w szkole pewnie nudy jak
Fuba?
Siwa.
Zabo.
zwykle. Porozmawiajcie sobie. Jeszcze pogadajcie o czymś, no. O czym byście mogli pogadać?
Ah, Vula Shaka Teebs.
<clears throat> O, porozmawiaj o smaku potrawy.
Oh, Prata.
Sigluna.
Wasanex.
Porozmawiajcie jeszcze
Thelma.
Ah. Oh, Lesha
o czym?
Yab ya.
Hanavoy. <laughs>
O najlepszej przynęcie.
Mikos Guara.
Nie, o miejscach łowiskowych. Powiedzmy, gdzie złowiłaś <clears throat> przepraszam. Tą rybkę, z której zrobiła właśnie to taco.
Yebu.
No.
Uh-huh.
Oh, Gariz
O. <laughs> Ta laleczka jest
Gibbs.
Funkira.
słodka.
Jibakalu.
Zidentyfikowała rybę Od mamy Felix Bristol.
Rasha. Zelmus. Buna. Bunavush.
Jaką? A, to musimy zobaczyć w tym.
Freba.
A, to mniejsza o to.
From.
Garul Yump.
Dobrze, może troszeczkę z romansów.
Manzonaya Buya.
To zaflirtuj z nim. A bo co? No, on przyszedł tutaj pewnie po jakiejś czułości też. Nie tylko na
Armboy.
Monaya.
pogaduszki. Łobuz.
Roboy Zarps.
Tuka? Oh.
A nie powinien to być jakiś tam, nie wiem, pierścionek
Oof, oh. Yabahorn.
Yibs.
Unik Snow.
obietnicy, czy coś, prom, coś takiego?
Bushka Garul.
Oh, Suflo.
Mushka Yipin.
Już? Nie. Kociak! Matko! Zojka!
Yeah.
No śliczna jesteś, no.
Febine
Oh.
Ale Felix teraz przyszedł do nas, więc musimy się z nim troszeczkę...
Lobo.
Dobrze, pocałuj go.
Azir Quamparo Sompisi with Sabu Shusha.
Już jest 2:00 w nocy.
Yakula Brugi.
O matko, dobra, pocałuj go na pożegnanie.
Playun Zaruga. Snob.
I wyślij do domu i idź spać. Dziewczyno. Bye bye. No. <laughs>
Oh.
Miałeś go wysłać do domu. No, o, poszedł, dobra. Zoja! Nie ruszaj tego jedzenia. Ale do niego siadła w nie. A, znowu nieszczęśliwa, kociara mała. Czego ty się tak... Dobra. Selena ma wkrótce urodziny. No, za niedługo, dobra. Dobra, przytul ją na jeszcze. Przytul ją i idź spać. Dasz radę ją przytulić, czy ona nie bardzo? No nie, nie. Bo po co? Ja wiem, co ja zrobię. Poczekajcie. Zawołaj ją na jedzenie. Może się zje i pójdzie spać. O! O, poszła spać. Nawet nie zjadła. Jak się odwróciła na plec, teraz poszła. Aha. No nic, widzimy się rano, jak wstaną.
The next morning.
Okej, ja już będę budzić Selenę, bo już jest w sumie po 9:00. Ona niech idzie się wysiusiać. Jest tu jedzenie. Dobra, niech zawoła kociaka na jedzenie. Co jest dzisiaj? Czwartek. Ciekawe, czy jakby zaprosiła Feliksa na śniadanie, to czy by poszedł? Czy on będzie w szkole? Może wyciąglibyśmy go na wagary? A co? Można, można. Dobra, posprzątaj to. O, co się to stało tutaj? Zbagowały się te śmieci jakoś, nie wiem. O. Nie wiem, dobra. Musimy chyba nowy kosz kupić, bo to tak się jakoś śmiesznie zbagowało, nie wiem czemu.
Dobra. <clears throat> Sprzątaj, sprzątaj. Gdzie jesteś? Co to się robi z tą grą? Ha. Dobra. Sprzątnij to. Już to jest od wczoraj tutaj. Sprzątaj, sprzątaj. Jesteś głodna, wiem, wiem. I może wyjdziemy właśnie, pójdziemy na jakiś obiad? Chyba tak, dobra. Zabieram ich na jakąś kolację. Na kolację, na śniadanie. <laughs> Gadam.
One pair of pants later.
Okej. Zaprosiłam Feliksa na tak zwane późne śniadanie, a raczej już takie to jest lunch. I o, proszę zobaczcie. Przyszli do McDonalda. Wrzuciłam sobie z galerii McDonalda. Zobaczmy, jak to będzie funkcjonować. Coś mi się wydaje, że coś tutaj jest... No, trzeba chyba porobić jakieś zmiany tutaj małe, żeby to funkcjonowało, bo widzę, że tu za bardzo jest namieszane. O, sorry, ale to musi stąd iść, żeby to funkcjonowało. Tak się mi wydaje. A, bo nikt tutaj nie pracuje. To wiem. Dobra, oni niech się tam poprzytulają. A co? Pocałuj go. Nie wiem, gdzie są pracownicy.
Boshna.
Jesteś już? O, jest. Dobra, poproszę stolik. Szybciutko. Aha. Jakaś gwiazda goła chodzi. Kim jesteś? Claire. No, przyszła w samej bieliźnie. Super. Musiałam coś pousuwać. <laughs> A tutaj co? Telewizor oglądają. Wiadomości. Nie no, super. Dobra. Daj nam stolik, bo ja umieram z głodu. Gdzie jest nasza ta? Aha, on tam jest, dobra. Ten stolik by nam w sumie mógł dać. Tutaj, taki na uboczu jest. Albo te w tych lożach.
Tenkubu.
No nie? Tędy proszę. Ciekawe, gdzie nas zaprowadzi. A! No! Proszę bardzo. Usiądź razem. Gdzie jest ta kelnerka? Tu jest kelnerka, to już od razu zamówimy do stolika. No bo kurczę, będą pewnie kolejki. Tak, tak, tak. Co sobie wypijemy? Wypijemy sobie może jakąś... O, Selena sobie upije. O, musujący. O, ten. A ten pewnie jakiś napój gazowany by sobie wypił.
No i bierzemy... Co weźmiemy? Wybór szefa kuchni, kanadyjska pizza z bekonem albo hamburger wegetariański, hamburger. Ten przyjdzie po hamburgera. A kurczak z rożna. A ja sobie wezmę kurczaka z rożna? Nie no, to jest śniadanie, no nie? Dobra, weźmiemy pizzę z bekonem. Dla mnie, dobra. Okej, dawaj.
Oh. Ina.
Usiądź razem.
Snibara what?
Ale przestań, no wiem, że tam jest ta gwiazda, ale...
Waboose.
Dobra. Usiądź razem. I wy sobie tutaj jeszcze, o, pokusicie, poflirtujecie, pogadacie.
Oh.
Troszeczkę się jeszcze zapoznacie, co? <clears throat>
Garnoush.
<laughs> Yubane.
Może troszkę sobie poplotkujecie też. Poopowiadaj
Lovo Canathoi.
Selenie o szkole, o znajomych, czy się ktoś o nią pyta.
Van Darble Fim. Swin Yafspar.
Też.
Oh, Stish.
Jakby co, to powiedz nam wszystkim, że u niej wszystko w porządku, no bo
Aragaba.
Kazoom.
daje sobie radę, no nie?
Uza Quimp. Bumpler.
Że nie może wrócić do szkoły.
Chibida.
I tyle.
Onche.
Ale urodziny tuś, tuś.
Melfikamal.
Wanna beige?
Tuś, tuś.
Kipuna Mitzel.
Już wkrótce będą urodziny. I nie będzie trzeba się tak
Absent.
Susu.
martwić. A ona ma urodziny za 2 dni i myślę, że właśnie
Lamina Galpa Watini.
Neebs.
jako prezent
Alcha.
Nulit.
urodzinowy dla Seleny będzie nowy dom. Tak się wydaje, na pewno. I co? Kiedy będzie to jedzenie nasze?
Oh.
Zabora.
Bora.
Oh.
Ach, bora, bora.
Blue Bagloon.
Oh.
<laughs> Jak oni fajnie gadają.
Boo.
<laughs>
Phoebe.
A, i ten język simowy jest taki
Boya.
On Chibi.
słodki.
Drovoy Zarks.
Ciebie. Dobrze, opowiem ci coś ciekawego też, dobra?
Yep.
Proszę, no.
Pima.
Opowiemy dowcip.
Bimoisa. Oh, Serpina Vanabi.
Gra. O, jedzenie.
Emma. Yabanoosh.
Proszę bardzo, zamówienie gotowe.
Scoofa. Stosha, Stosha.
Smacznego.
<laughs>
Kiepska.
Yibsy.
Oh. Oh, just
Madish.
No matko.
Scroble.
Mogłaś sobie wziąć hamburger. I to było jako co, że polecał to szef kuchni? Który to zrobił?
Karasa.
Lalenda Kozej.
Yelzif Boy.
Obraź. Pff, co za gówno żeś mi tu podała. Sorry. Bekon surowy, ciasto surowe.
Z. Umfra.
Dziewczyna się normalnie rozchoruje od tego.
Van Darble Fimp.
Ugh.
Waxwin Yaspa.
Dobrze, porozmawiaj o żarciu.
Anji and Erba.
Yow.
Claspa Yarrow.
Narzekaj na teksturę.
<laughs> Wistish Aragaba.
No właśnie.
Sefawim.
O, dlatego nawet jeść nie może. Ech. On już wypił? Patrz, zostawiła. <laughs> Narzekaj na potrawę. Fuj! Daj mi tego hamburgera. Ty miałeś zrobionego też
Oh.
Tenoba.
przez nią i to tobie zrobiła dobry, mam.
Kipuna. Uno Absip.
No nie kiepską.
Ugh.
O, nowa! No cóż. Musisz się za... O, będziesz żygać. Oj, będzie sraczka. O matko, będzie sraczka i będzie żyganie, no. Zatrucie żołądkowe na 100%. Nie. Nie jedz tego już. Zjesz sobie coś w domu.
Gribix.
Tak, pocałuj i idź i powiedz, co za gówno mi to zrobiłaś. No, idź, idź, idź. Ja to muszę zobaczyć. Pójdzie i tam narzeknie. Jak się nie podoba, to wynocha z mojej kuchni. Co za tupet, co za tupet, co za gówno żeś mi podała. Bezczelna.
Funtrip Nibzo.
Ta goła siedzi. <laughs>
Home. Zapay. Shuruste Helke.
Nie wstyd ci tak z dzieckiem. Ja tak to jest? To jest twój tata?
Tumbila. Amu.
A to z ojcem tak. <laughs> Goła siedzi, gówniara. O, Felix! Podjemiołam. A, okej. Musisz się już z nim pożegnać. Wracamy do domu. No niestety, żarcie się nie wyszło nam. Ale troszeczkę spędziliśmy czasu z Felixem. No i przyjaźń po grób. <clears throat> Przyjaźń po grób. Dawaj.
Numiv.
Uzzy.
Amsum. Kwasunya.
Ono zaraz żygnie.
Yeshona?
<laughs> 12 minut.
Repsi. Ah, Kissanoi Wanafesh.
Tak. Jest! Selena, Wodnik, Felix, Brysa stają się najlepszymi przyjaciółmi. Dobra, pocałuj.
Yabahorn.
Zanim żygniesz jeszcze. Szybko. I pożegnaj. Tak, pożegnaj się z nim. Jest tam jakieś te? Tak, są oczywiście, no. I idzie. A już nie musisz, dobra.
No i wracaj do domu, szybko.
Later that same evening.
O matko, jaka ulewa! A, hej, ładnie to tak opuszczać restaurację bez zapłaty. Pobraliśmy od ciebie 26 simoleonów. Pamiętaj o tym następnym razem. A spadajcie, nie zapłaciłam specjalnie, żeście takie gówno nam podali. No może nie Felixowi, ale mi, że normalnie mam sraczkę i żyganie na przez tydzień zapewnione. <laughs> Okej, oczywiście Zoja jest nieszczęśliwa, już po 18. Ten odcinek w sumie już będzie taki troszkę dłuższy, więc ja tak. <coughs> Ja zakończę już ten odcineczek. Ona jeszcze pewnie tutaj w tej burzy da mi, żeby poszeleciała okolice, pozbierała te drobiazgi. Może namaluję jeszcze jakiś jeden obraz, no bo potrzebujemy kasę, a no nie będę tego nagrywać, więc tylko wam mówię, że okolice se zleci, obraz namaluje, ogarnie się i pójdzie spać, no nie? A więc co? A w następnym odcinku, nie wiem, może już będzie miała dom, albo poczekamy do jej urodzin, albo właśnie w następnym odcinku już jej postawię nowy domek. Oczywiście ja go nie zbuduję, tylko poszukam sobie jakiś ładny, malutki, skromny domeczek dla niej. Taki przytulny z galerii. Więc co? Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jakby co, to like, comment, zasubskrybuj, podziel to się <laughs> z jakimś kolegą, koleżanką i do zobaczyska do następnego odcinka. Pa, pa!